Dzień dobry, witam w kolejnym dniu zmagań ogrodowych. E, Dzisiaj głównie zajmiemy się sadzeniem do donic. Przyjechały nam donice do altany. Zaraz je sobie rozpakuję, zamówiliśmy je na Allegro. Mam też jedną taką z zeszłego roku donicę betonową, w której w zeszłym roku były supertunie. Dzisiaj posadzimy do niej coś innego. Niestety zmarzły nam albo się po prostu nie przyjęły dwie trzmieliny. Te, które mamy tutaj z przodu, raz i dwie te skrajne się przyjęły i pięknie zakwitły. Niestety te tutaj na środku padły nam, nie wiemy dlaczego, czy przymarzły, czy po prostu się nie przyjęły. One miały takie blado-różowe listki, ja ją przycięłam, bo myślałam, że może coś z tego wyjdzie i zakwitnie coś nowego, ale niestety nie udało się, więc kupiliśmy dwie trzmieliny i zaraz będę je przesadzała. Wiecie, u nas był taki lekki mróz, więc na szczęście chyba nic oprócz właśnie możliwe, że tych trzmielin nam nie zmarzło. Trawy pięknie kwitną. Wszystko jeszcze Wam pokażę. Zakwitło nam w tym roku pierwszy raz. Myślałam, że one są już na wykończeniu i że niestety nie udało nam się ich uratować. Rododendrony. I tu jest bardzo mało słońca, a mimo wszystko wypuściły pierwsze kwiatki, także jestem przeszczęśliwa, więc mam nadzieję, że że z nimi będzie wszystko ok. Dalej mają lekko zabrązowione te swoje liście. Postaramy się spryskać je na, jakiś, na jakiegoś grzyba. Może to pomoże. No ale mam nadzieję, że zostały uratowane i będą nam kwitły dalej. W ogóle zauważyłam, że na przykład jak nas nie ma dwa czy trzy dni, to dopiero wtedy widać, jak to wszystko pięknie kwitnie, jak to się zmienia. Coś było mniejsze, wypuściło jeden listek i wracamy za trzy dni i jest po prostu obsypane liśćmi, więc jak wyjeżdżamy, to dopiero wtedy widzimy, jak te rośliny nam się zmieniają, bo na co dzień no tak tego nie widać. Pokażę Wam, jakie kwiaty kupiliśmy w szkółce właśnie do donic. I zaraz rozpakuję donice i też Wam je pokażę. Słuchajcie, w zeszłym roku mieliśmy super Vistę Bubblegum. Ona nam się bardzo dobrze sprawdziła, ona pięknie kwitnie, bardzo obszernie, bardzo obficie, więc stwierdziliśmy, że teraz sobie też przy altanie po prostu do tych donic posadzimy Supertunię Vistę. No i tak zrobiliśmy. Kupiliśmy w szkółce sadzonki. One w tym roku są dosyć duże, więc stwierdziłam, że po takie dwie sadzonki w zupełności na jedną donicę wystarczy. No, nie miałam nigdy innej supertunii i surfinii, więc tak jak mówiłam, była w zeszłym roku, z nią się, z nią nic nie trzeba robić. Mamy nawóz, ja tylko podlewałam nawozem.
I super kwitła bardzo długo, więc stwierdziłam, że sobie teraz tą samą supertunię posadzimy. A do tej doniczki takiej betonowej wzięłam goździki, takie ciemnoróżowe, takie żółte aksamitki. Wzięłam jedną surfinię, żeby zobaczyć w ogóle, jak ona się sprawuje w porównaniu do tej superwisty. Ma bardzo ciemny, taki fioletowy kolor, bardzo piękna, ojeny. I sobie wzięłam jeszcze taką jedną tość rozesłaną. My je będziemy sadzić z tyłu, bo tam mamy taki zacieniony, troszeczkę mokry teren, więc chciałabym, żeby ona tak nam się rozrosła. A wie, widziałam na, gdzieś w internecie, że ona tak pięknie spływa w dół po doniczce, także ją sobie posadzę z przodu doniczki i tak będzie nam w tej doniczce spływała. Także no słuchajcie, nic jakiegoś bardzo wielkiego, supertunia i taki miszmasz do jednej donicy. Dobra, a teraz ja się zabiorę za e, otwieranie tej paczki i pokażę Wam, jakie donice sobie zamówiliśmy. Dobra, udało mi się rozpakować te donice. Dobrze, że tego nie nagrałam, bo byście się posikali. Strasznie mi poszło. E, słuchajcie, i za jedną donicę zapłaciliśmy osiemdziesiąt złotych. E, już Wam je pokazuję. One ogólnie występują w różnych kolorach. E, my wybraliśmy taki beżowo-szary. Nie chcieliśmy czarnego, nie chcieliśmy antracytowego, żadnego betonowego, więc zdecydowaliśmy się na taki beżowo-szary i uważam, że jest bardzo piękny. E, jedyny minus tych donic, e, no są plastikowe, są one niby e, odporne na mróz, na zimno, więc będą mogły sobie stać. Wyglądają na dosyć solidne, w sensie no nie ma co wymagać za osiemdziesiąt złotych nie wiadomo czego, więc tego się spodziewaliśmy, że nie będzie to jakiś cud, e, więc nie spodziewajcie się nie wiadomo jakiej jakości. Jedyny minus, były zapakowane w karton, były owinięte taką pianką, a niestety dwie te czarne, dwa te czarne wkłady, bo one mają taki płytszy wkład po prostu, żeby nie wypełniać całej donicy ziemią, no są pęknięte. Tu jest jeden wkład pęknięty i tu jest jeden wkład pęknięty. Te kwiaty to zasłonią, albo ja to odwrócę po prostu w stronę altany, no ale jest to troszeczkę słabe. Obojętnie ile by to kosztowało, czy dziesięć, czy sto pięćdziesiąt, czy osiemdziesiąt, no taka sytuacja nie powinna mieć miejsca, więc nie powinno to pęknąć. Już nie będziemy się bawić w odsyłanie i dosyłanie, więc po prostu tak to, ta, tak to zostawimy. No i te donice prezentują się w taki sposób. Wstawiłam sobie tę super wistę, żeby zobaczyć, jak to wygląda i uważam, że bardzo spoko. One mają wymiar pięćdziesiąt na sześćdziesiąt na osiemnaście centymetrów. My nie mieliśmy za dużego wyboru, bo tam przed altaną jest wąsko. My chcemy to sobie postawić na tej kostce, więc musieliśmy mieć do dwudziestu centymetrów, więc ta osiemnaście nam się idealnie tam zmieści. Chcieliśmy, żeby była trochę wyższa. No niestety, no niestety donice są dosyć drogie. Jeżeli chcielibyśmy sobie zrobić takie donice na wymiar z drewna, które byłyby tam cały czas, no kosztowałoby to niemałe tysiące, więc stwierdziliśmy, że po prostu sobie zamówimy takie na Allegro, żeby w ogóle zobaczyć, jak nam się to będzie sprawdzało, jak te kwiaty będą tam wyglądały. I myślę, że, no, że jak za te pieniądze te donice wyglądają całkiem spoko, więc ja zabieram się za sadzenie. Pokażę Wam po prostu później, jeżeli postawię te donice już przy altanie, jak się prezentują.
Jedną już wsadziłam. E, w sumie powiem wam, że naprawdę te sadzonki to takie bydlaki. Były dużo mniejsze w zeszłym roku, a nie było innych dostępnych, były tylko takie duże. I no dwie to, to dużo na taką doniczkę małą. Więc mam nadzieję, że będą miały dosyć miejsca. Chyba że posadzimy po jednej, ale chyba nie, co?
Nie, to dwie.
Sadzimy normalnie po dwie. No to co? Nie ma większej filozofii. Wrzucamy ziemię. Marcin kupił w sumie taką uniwersalną ziemię do kwiatów balkonowych, a że mamy nawóz do tych supertuni, to myślę, że ta ziemia będzie w porządku. W zeszłym roku też taką mieliśmy.
I rabatowy. Uniwersalna ziemia.
Tak. No, więc powinno sobie w niej śmiało rosnąć. No i co? Wrzucamy ziemię. U, ale mokro. Tak szczytowo je sadzę, żeby po prostu się rozrosły. No ja w sadzeniu nie jestem jakąś profesjonalistką,
A nie jest za płytko?
ale za, za wysoko, że więcej je, te, no wrzucę ziemi, to trochę się podniosę zaraz.
Spoko te donice mówiłaś już?
Tak, mówiłam, pokazywałam, że spoko i są w różnych kolorach. Marcin, Marcin wam podlinkuje, skąd zamówiliśmy. No oprócz tego, że te dwie przyjechały pęknięte, to, to są spoko. Teraz się zastanawiamy nad rozwiązaniem na tarasie, bo chcielibyśmy tam też zrobić taki mniejszy wypoczynek. Jednak w te, w tej, z tej altany korzystamy, jak mamy gości, albo jak chcemy sobie tak w cieniu posiedzieć, a jednak na tym naszym tarasie jest najwięcej słońca, więc tam chcielibyśmy też sobie zrobić jakiś taki mały wypoczynek, jakieś leżaki czy jakieś pufy takie do leżenia. I też chcielibyśmy je obsadzić jakimiś fajnymi kwiatami. Się zastanawiamy właśnie nad jakimś rozwiązaniem, żeby faktycznie te donice nie kosztowały jakoś mega, mega dużo, bo takie fajne, wielkie donice to kosztują po tysiąc czy tam tysiąc pięćset złotych za sztukę, więc też sobie myśleliśmy, że może zrobimy sobie takie styropianowe donice, ale to jeszcze, to jeszcze pomyślimy sobie nad tym rozwiązaniem, bo fajnie by było. Ten taras jest dosyć ładny, fajnie byłoby go sobie zagospodarować, żeby sobie na tym słoneczku czasami posiedzieć, wyjść, poczytać książkę albo się trochę poopalać. No i w ogóle będzie piękniej. Ogród i, i dom będzie wyglądał dużo ładniej, ładniej, jak na tym tarasie będzie trochę zagospodarowany. Jeszcze bym chciała Was prosić o radę. Marcin, może byś podszedł i pokazał, skoro ja tutaj e, sadzę, odnośnie tych traw, e, ponieważ mamy przy tarasie posadzone trawy I to jest trzmielina, tak? Nie, nie, nie. To jest, jak ona się nazywa? Turzyca. Turzyca taka ceglasta, fajer coś tam. I nie wiem, co mnie pokusiło. Przeczytałam w internecie, ale może chyba trochę źle przeczytałam, że powinno się te suche końcówki trawy przyciąć. No i ja je przycięłam, a że ona w zimę się stała od połowy sucha, więc przycięłam ją od połowy. <laughs> I teraz mamy takie kikuty nad ziemią i się zastanawiamy, czy ją trzeba wykopać i po prostu kupić nową, czy ona w jakiś sposób odrośnie. No bo logicznym byłoby, że odrośnie, jak pójdzie w górę. Czy ona wypuści nowe pędy, czy coś się z nią stanie. Może mieliście taką sytuację, że wam się pomyliło, bo po prostu przycięłam jak pozostałe trawy, tylko że w połowie, bo obcięłam to suche, no i tak jak obcięłam, tak w sumie dalej jest. I zostało samo suche. Może macie jakąś radę, czy po prostu to trzeba wykopać, czy to się jeszcze samo uratuje w jakiś sposób. Chciałam, żebyś pokazał.
A, to idę. Idę i pokazuję. Tak o. To co? Jak skończysz, to się widzicie?
Jak skończę, to się widzimy. W sensie wam jeszcze pokażę, jak tą... E, możesz pokazać tą donicę, co mieliśmy w zeszłym roku, bo jej nie pokazywałam.
No to za chwilę, jak będziesz to robić, to...
Aha, no dobra. To wrócę i wam pokażę. Teraz się zastanawiam, czy nie za dużo tych <laughs> roślin na tą jedną małą doniczkę. Hm. No nic, mam nadzieję, że, że się zmieszczą. Co myślisz? Myślę, że tak robić, tak sadzić.
Rób. Sadź. Tak.
Chyba że... Hmm. Chyba że dla tej surfinii znajdziemy inne miejsce.
Nie znajdziemy. Sadź tu, zobaczysz, jak to się rozrośnie.
No dobra. Ta to jeść jest piękna. Ona tak będzie pięknie zwisała z, z doniczki. U. Chociaż tak jak gdzieś tam mówiłam już wcześniej na którymś filmiku, że my się tak właściwie dopiero uczymy. Że te kwiaty wszystkie wyglądają zupełnie inaczej, jak były wsadzane w zeszłym roku, jak były mniejsze, a jak urosły teraz. Wszystko jest prawie dwa razy większe i dopiero myślę, że tak po pięciu latach to będzie widać. Jak to wszystko rośnie. No dobra. Aha, jeszcze ta. No ładny ma kolor ta surfinia, bardzo mi się podoba.
To ładuj ziemię i zaraz załadujemy do donicy. Do osłonki.
Okej, udało się, tak wyglądają te donice. Uważam, że jak za te pieniądze naprawdę bardzo spoko się prezentują. Ustawiliśmy je sobie przy wejściach. Tutaj jedna, tutaj jedna.
I tu. Także cztery donice, jak za te pieniądze. Spoko bardzo. Oby się trzymały, oby nam jak najdłużej e, służyły. O. Także podlinkujemy Wam, żebyście sobie zobaczyli. Kolory są naprawdę różne, więc jeżeli jesteście, nie jesteście mocno wymagający, e, to myślę, że spełnią Wasze oczekiwania. No, a tutaj sobie na tarasie postawiłam tą donicę, co w zeszłym roku mieliśmy w niej wisty. Muszę ją chyba lekko spróbować umyć, bo ma jakieś zacieki po zimie. Zobaczymy, czy to zejdzie. Super mi się podoba ta, ta to jeśli będzie tak sobie zwisać. Bardzo ładny kolor. Ona też kwitnie na żółto, więc jak zakwitnie, to będzie pasowała. Nie wiem, czy nie za dużo roślin jak na taką małą donicę, ale dobra, zobaczymy. Jak będzie za mało, to po prostu sobie poprzesadzam, bo na pewno ta surfinia się trochę rozrośnie i goździk mi się wydaje, że e, też się rozrośnie. W sumie te aksamitki chciałam żółte, żeby było kolorowo, są ładne, chociaż one nie wiem dlaczego, ale mi się kojarzą z cmentarzem. Nie wiem dlaczego. Chyba się je widuje po prostu tam. Także zobaczymy jak... Hmm, no, jak to nam sobie zakwitnie. Ja jeszcze pójdę e, wsadzić tam z przodu te dwie trzmieliny. I co? I na dzisiaj koniec. Planujemy jeszcze sobie ten tył ogarniać. E, tam Marcin ściąga trawę. Tam jest najgorsza gleba, jest glina, jest dosyć podmokły teren, więc kombinujemy, co tam będzie ładnie wyglądało, żeby nam rosło, bo przy altanie mamy tam posadzone te hortensje i chyba będziemy musieli je wykopać, bo tak jak piszą wszędzie w internecie, że hortensje na zacienionym terenie i na takim podłożu dosyć mokrym się sprawują, tak nam z pięciu tam jedna dopiero wypuściła tak naprawdę liście w porównaniu do tych, które mamy tutaj z przodu. Zobaczcie, ile one już mają liści i jak ładnie nam wypuszczają, to niestety te przy altanie bardzo słabo sobie radzą, więc chyba będziemy musieli je wykopać i po prostu sobie zastąpić czymś innym. No nic, pierwszy raz zakładamy ogród, pierwszy raz testujemy sobie rośliny, także tak to będzie. Zmiany, wykopywanie, zamiana, przekładanie, wszystkiego się uczymy. No, to za dzisiejszego vloga Wam bardzo dziękuję i do zobaczenia.